Proszę Państwa, piłkarski spektakl, podczas którego nasze oczy cieszyć będzie kolejne 90 minut piłkarskich popisów, już niebawem się rozpocznie. Obyśmy dostali dobry mecz. Ja i chyba wszyscy Państwo słuchający te słowa liczymy na... Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. A za mikrofonem w gotowości czeka Jacek Laskowski oraz Tomasz Smokowski. Przed nami ostatni, trzeci mecz fazy grupowej Euro 2024. Z pewnością oba zespoły będą chciały dać z siebie wszystko. Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności. Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Niestety, ale to dla nich pożegnanie z tym turniejem. Więcej na Euro 2024 nie zagrają. Nie udało im się porządnie zapunktować. Resztę zmagań obejrzą w domu.
Musiala przy piłce. Zablokował ten strzał, ale wciąż musi być czujny. Strzał, proszę Państwa! Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Kroos. Uwaga, może być groźnie, ale bramkarz bez większych problemów radzi sobie z tym uderzeniem. Gospodarze, Jacku, najchętniej chyba w ogóle nie wychodziliby dzisiaj na boisko, a jeśli już, to tylko po to, by zapaść się pod ziemię. Oczekiwania były spore. Tymczasem już wiadomo, że pożegnają się z pucharami na fazie grupowej.
Tak, ogromne rozczarowanie przede wszystkim dla ich kibiców, którzy mimo to tłumnie się stawili. No ale poczucie zawodu jest dojmujące.
Bez problemu tu się urywa. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Uwaga, mocny strzał! Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Rodriguez. Akanji. Fabian Schär.
Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Antonio Rüdiger. Gündogan. Kimmich. Joshua Kimmich przy piłce. Aj, ależ teraz było blisko. Ładnie huknął.
Tak, to niewiele tutaj zabrakło, kilka centymetrów i mielibyśmy naprawdę efektowną bramkę z dystansu.
Kłopot z rozegraniem. Zastosowana korzyść. Gra idzie dalej. Fabian Schär. Ndoye. Stracona piłka. Kimmich. Jamal Musiala. Wysoki pressing, ale zespół sam się o niego prosi. Dobrze blokuje to uderzenie. Rzut rożny dla Niemców. Mamy remis. Na pewno chcą to zmienić. Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Toni Kroos dogrywa z rzutu rożnego. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Jamal Musiala. Zagranie do Wirtza. I Havertz! Ale piłka wciąż jest w grze. Ale na razie nic z tego nie będzie.
Co za pokaz bramkarskiego kunsztu. Tu powinno być prowadzenie, ale dzięki tej obronie nadal remisują.
Niemcy zagrywają do przodu. Havertz walczy w polu karnym. Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję. Popisał się znakomitym refleksem.
Z rożnego w okolice jedenastki. Niestety zepsute to rozegranie koncertowo. I od razu go cisną. I zaczynamy zza linii bocznej. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Udane wejście, traci piłkę. Gündogan bardzo przytomnie. Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Uwaga, piłka w szesnastce po rogu Krosa. Uwaga, bomba z daleka! Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz.
Ostatnie 15 minut gry przebiega Spójrz, to może być bramka.
W końcu! Wreszcie zaczęło się strzelanie w spotkaniu, w którym długo żadna ekipa nie mogła się przemóc.
Mam nadzieję, że teraz gole posypią się jak z rękawa. Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Wznawiają grę, a w głowach pewnie kotłuje się wiele myśli. Teraz nie zostało już wiele czasu na wyrównanie. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Nie udało się utrzymać przy piłce. Antonio Rüdiger.
Piłkę ma teraz Kimmich. Centruje w pole karne, ma do kogo. Wybija piłkę z dala od bramki. Ach, przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje. Piłka posłana na dalszy słupek. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania. W takich sytuacjach wszystko trzeba zrobić perfekcyjnie, inaczej piłka po uderzeniu z woleja ląduje nie w siatce, lecz zagraża zdrowiu ludzi na trybunach. Tym razem wyszło to jednak idealnie.
No to mamy 2-0. Widmer. Sędzia zadecydował o doliczeniu 3 minut gry. Schodzi teraz ze skrzydła do środka. Uwaga, to jest setka! Tylko słupek! Cóż, była tu szansa. Proszę Państwa, koniec spotkania. Niemcy wygrywają.
Sztab szkoleniowy może być zadowolony z dzisiejszej dyspozycji drużyny. Plan zarysowany przed meczem okazał się skuteczny. Kończą mecz z dwiema bramkami przewagi.